My dorośli już nie wierzymy w bajki tak jak kiedyś. Jeśli powiem Ci, że można nauczyć swoje dziecko szacunku do pieniądza za pomocą książki, to pewnie zapytasz mnie, czy w tej bajce są smoki. A wtedy ja odpowiem Ci, że tak, w tej bajce są smoki. Jeśli chcesz wiedzieć, co to za bajka, albo już się domyślasz i chcesz po prostu posłuchać coś więcej na ten temat, to zostań ze mną. Dzień dobry, dobry wieczór. Ja nazywam się Arek Błażyca, czyli Zwykły Błażyk. I dzisiaj witam Cię nie z samochodu, tak jak ostatnio, tylko z naszego salonu medycyny estetycznej. Dalej idąc za myślą, działaj z tym, co masz. No jeszcze nie mam profesjonalnego studia, ale mam telefon, mam samochód, teraz jeszcze mam salon, więc robię to stąd. Ale dzisiaj nie o salonie, nie o biznesie, przynajmniej nie tak bezpośrednio. Dzisiaj o książce. Wiadomo, książka Dolina Dostatku, Misja Invictusa, Chciwe Smoki i Tajemniczy Satoshi. To jest książka, którą napisałem e, dwa lata temu, ale wydałem w kwietniu zeszłego roku. I dzisiaj jest fajny powód do tego, aby troszkę o niej powiedzieć więcej. Mianowicie dzisiaj ma premierę jej angielska wersja. Jest to książka, pierwsza moja książka, którą, jest to czwarta w ogóle napisana przeze mnie książka, ale pierwsza książka, którą wydałem całkowicie samodzielnie. No może nie tak samodzielnie, bo e, przyczyniła się tutaj dużo do wydania tej książki ilustratorka e, Ewelina Oleksiak. Zrobiła piękne ilustracje i co jeszcze zrobiła, to e, powiem troszkę później. Ale generalnie tak, dzisiaj jest dzień premiery na angielski, amerykański, generalnie anglojęzyczny rynek. Z tego powodu wszystkie osoby, które do mnie pisały, kiedy będzie książka po angielsku, odpowiadam, już jest. Wcześniej trochę niż kot biznesik, mam nadzieję, że kot też niedługo się uda- ukaże, ale to niestety nie zależy w stu procentach ode mnie. Tutaj jeszcze jest, tamtą książkę wydałem z wydawcą, więc tutaj też czekam na ruchy naszego wydawnictwa. I tak, generalnie o czym jest ta książka? Bo brzmi troszkę tajemniczo, tak? Jest tajemniczy Satoshi, są chciwe smoki, jest jakaś misja Invictusa. I generalnie książka, w tak dużym skrócie, jest to książka, która opowiada historię od barteru po samego bitcoina, historię pieniądza oczywiście, od barteru po samego bitcoina. I w ten sposób pokazuje, jakie są różne cechy, jakie są różne wady i zalety poszczególnych form pieniądza, tak aby nasze dzieci mogły w prosty sposób zrozumieć takie holistyczne podejście do nie tyle co oszczędzania, ale do odkładania swoich pieniędzy i szacunku do tych pieniędzy, tak żeby zrozumiały, że te pieniądze nie biorą się z bankomatu, rząd ich nie produkuje, tylko pieniądze biorą się z pracy, biorą się z dawania wartości innym ludziom. A jeśli chcemy nauczyć nasze dzieci Budowania trwałego majątku, to powinniśmy ich nauczyć przede wszystkim nie oszczędzania, bo oszczędzanie w takim rozumieniu, jak to się rozumie potocznie, to jest mądre wydawanie pieniędzy, czyli nie wydawanie na głupoty, szukanie promocji i tak dalej, ale to, w czym się tak naprawdę buduje majątek, to jest mądre odkładanie pieniędzy. Czyli zarabiamy w jakiejś walucie, ale odkładać no, w funtach czy w złotówkach nie jest to najlepszy pomysł przy obecnej inflacji i przy tej, która była i przy tej, która będzie, bo nie wiem, czy wiecie, ale to są jakby cykliczne zjawiska, że są inflacje, są hiperinflacje, rząd zawsze w jakiś tam sposób psuje ten pieniądz, ale na szczęście jakby waluta, czyli to, co ja często nazywam żetonami, to nie jest jedyny sposób na, to nie jest jedyne aktywo, w którym możemy przechowywać wartość wygenerowaną przez naszą pracę. I teraz, co ma na celu ta książka? Pokazać właśnie to, że są pewne aktywa, są pewne formy pieniądza, które przetrzymują swoją wartość w czasie dużo lepiej i dużo dłużej niż takie jak na przykład jak pieniądze, jak, jak złotówki, jak dolary, jak, jak banknoty, jak cyfrowe pieniądze. I dzięki temu, dzięki tej książce Twoje dziecko zrozumie, czym jest inflacja, skąd ona się tak naprawdę bierze, czy to jest wynik, nie wiem, wojny, czy tego, że ktoś tam coś źle powiedział, czy może jednak tutaj ktoś do tego przykłada rękę i robi to celowo. Dzięki temu Twoje dziecko też zrozumie, czym się różni właśnie ten solidny pieniądz od tych, od tych tak zwanych żetonów, tak jak powiedziałem wcześniej. Oraz, przepraszam, oraz dowie się, dlaczego gotówka jest tak ważnym elementem przyszłości. Wolności. <laughs> Wolności w przyszłości. W każdym razie tak. Dlaczego nie powinniśmy pozwolić na to, aby unicestwić gotówkę, tak? Często słyszymy Polska bezgotówkowa, czy jakieś inne e, równe bzdury. E, słuchajcie, gotówka jest bardzo ważnym elementem wolności i uważam, że jest to prawo natury, którego nie wolno łamać, ponieważ swobodna wymiana wartości pomiędzy jednym a drugim człowiekiem musi następować. I tak jak właśnie i ta historia to pokazuje, że na początku był to barter, kiedy wymienialiśmy się królikiem za worek ziemniaków albo butami za sweter, no to wymienialiśmy się między sobą wartością, bo nie, nie jesteśmy my jako jednostka, nie jesteśmy w stanie wygenerować wszystkich potrzebnych nam dóbr, więc każdy z nas powinien się zająć czymś innym, czym jest dobry i powinniśmy się potem wymienić. Natomiast wymiana y, pomiędzy rzeczami, rzecz za rzecz, jest o tyle niewygodna, no że ja na przykład mogę nie chcieć już swetra za swojego królika, ale mogę chcieć czajnik, ale ten ktoś może nie chcieć mojego królika, a może na przykład chcieć marchewki. Więc zamiast tego wymyśliliśmy środek wymiany, jakim jest pieniądz i Powinniśmy dbać o to, aby ten pieniądz był dobrym pieniądzem, solidnym pieniądzem. E, I to jest naturalne prawo, e, po prostu naturalne prawo, którego nie powinniśmy e, łamać, nie powinniśmy go w żaden sposób naruszać i powinna ta wymiana dobrowolnie między nami zachodzić. I w momencie, kiedy oddamy tą gotówkę, oddamy tą wolność, to zawsze pomiędzy jedną a drugą transakcją, czyli pomiędzy wymianą, będzie ta osoba trzecia, która będzie mogła taką wymianę w dowolny sposób zablokować lub w jakiś sposób ograniczyć. Tak, wprowadzam jakiś paszport węglowy czy coś tam i powiedzmy, że w tym miesiącu już wygenerowałeś tyle dwutlenku węgla, że nie możesz kupić sobie e, piersi z kurczaka, nie możesz sobie kupić drożdżówki lub nie możesz sobie kupić czegoś innego, e, co po prostu produkuje jakiś tam ślad węglowy lub po prostu poszłeś nie na ten protest, co trzeba i w ogóle też blokują Ci wszystkie swoje dostępne środki. Więc w momencie, kiedy nie mamy gotówki, tak naprawdę ta wolność zanika, nie możemy nabyć naszych podstawowych dóbr, dlatego jest to turbo, turbo, turbo istotne, aby o tą gotówkę dbać. I jeśli nie nauczymy tego naszych dzieci, to tak naprawdę e, takie powolne gotowanie żaby sprawi, że stanie się to dla nas normalne, że będziemy płacić e, wygodnie sobie tutaj Blikiem, czy tam jakimś e, Apple Payem, czy jakimiś innymi formami pieniędzy. E, I tą gotówkę pomału gdzieś tam oddamy, zapomnimy o niej, bo nie będzie potrzebna. I ja tutaj nie hejtuję oczywiście łatwych płatności, bo pieniądz, jednym z jego cech powinno być też to, że jest wygodny w płatnościach. Ja sam używam w Polsce Blika, mieszkając w U K używam Apple Pay, jest to mega turbo wygodne, fajne i wszystko jest ok do momentu, jeśli ta gotówka też jest. Czyli owszem, płatności internetowe muszą być, bo są wygodne, można je robić międzynarodowo, natychmiastowo jest to super, natomiast musi też być gotówka po to, że kiedy na przykład wysiądzie prąd, wysiądzie internet, to my możemy wyjść z domu i kupić sobie chleb, możemy kupić sobie podstawowe, potrzebne produkty do życia i nie musimy się martwić o to, że będziemy z głodu umierać. I czy to będzie gotówka w formie banknotów, tak jak jest teraz, e, narażona na inflację gotówka, czy to będzie, czy to będą kruszce takie jak złote monety, czy, czy, czy srebrne monety, musi jakieś, jakaś forma gotówki być i my musimy o tą gotówkę dbać. Także to wszystko jest zawarte w tej książce i o ile brzmi to jakoś turbo nudno, że no co ty mi, gościu, tutaj wkładasz do głowy mojego dziecka, po co, po co mu to, e, albo, e, albo jest to, albo, albo pomyśli, że jest to ważne, ale jeszcze nie na tym etapie. No to żeby nie było tak strasznie, to powiem tylko, że przede wszystkim tu jest ciekawa historia, tak w Kocie Biznesiku, jest wciągająca historia o Smoku Invictusie, e, który za młodu e, przyrzekł sobie, że sprawi, aby e, tak naprawdę życie było łatwiejsze, tak? Czyli nie chodzi o same pieniądze w sobie, tylko chodzi o to, żeby każdy z nas nie musiał cały dzień pracować na to, aby po prostu przeżyć. A właśnie wymieniając się między sobą, mając te transakcje, robiąc biznes, można w ten sposób żyć, że po prostu pracujemy, wypracowujemy jakieś nadwyżki, je sobie odkładamy, inwestujemy i tak dalej i można się tym życiem swobodnie cieszyć dzięki temu, że jest właśnie wymyślony pieniądz. Nie musimy codziennie latać za rzeczami, które potrzebujemy, szukać kogoś, kto się z nami wymieni barterowo, tylko jest po prostu pieniądz i kupujemy to, co nam jest w danym momencie potrzebne, bądź jeśli nie jest nam potrzebne, to oszczędzamy te pieniądze, odkładamy te pieniądze w solidnym pieniądzu i zostawiamy na przyszłość bądź na następne pokolenia. Więc przede wszystkim są tutaj smoki, te, te smoki, ten smok Invictus chce właśnie te życie swoje i życie swoich potem podopiecznych poprawić. Rodzą mu się synowie, no i tam potem się różne rzeczy dzieją, kiedy smok Invictus, no nie, może nie będę spoilować wszystkiego, ale ktoś inny przejmuje władzę i co tam się dzieje, no to już musicie zajrzeć do książki. Jest dostępna w języku polskim i teraz w języku angielskim. W przyszłości też mam plan na język hiszpański, więc zobaczymy, będę też na pewno o tym informował. Więc zapraszam, oczywiście linki tutaj są gdzieś pod spodem w opisie tego filmu. I w tym miejscu też chciałbym mega, mega podziękować każdemu, kto przyczynił się do tego, że w ten niecały rok sprzedało się już ponad tysiąc egzemplarzy Doliny Dostatku. I ja przypomnę, że to jest self-publishing, czyli ja jestem jednoosobową armią tutaj, która to promuje, która to sprzedaje. I ta książka jest dostępna tylko w jednym miejscu, na księgi Barneya kropka p l, właściwie w dwóch, księgi Barneya kropka p l i na O S M Power u Marcina Osmana. Także to bardzo wąski kanał dystrybucji, dlatego ta liczba, tysiąc sprzedanych egzemplarzy, ja, ja uważam, że to jest mega turbo sukces i kiedy rozmawiam z innymi autorami książek, którzy wydają w metodzie self-publishing, no to mówią, że jest to bardzo dobry wynik. Także dziękuję każdemu, kto się do tego przyczynił. I jeszcze chciałem tutaj w tym miejscu też podziękować oczywiście Ewelinie Oleksiak, która zadbała o tą warstwę graficzną tej książki, o skład, o łamanie, czyli sprawiła, że ta książka wygląda tak, jak teraz wygląda, że ona jest w ogóle książką. Może pokażę jakąś ilustrację ze środka, żeby nie być gołosłownym, że Ewelina pokażę może moją ulubioną. Tutaj jest zamek, wiel-, wielkie wybory w królestwie. Nie wiem, czy ostrość, a jest. Także naprawdę piękne, piękne ilustracje. I zdradzę tutaj też teraz taki mały smaczek, że początkowo ta książka była napisana w taki sposób, że ich, jej głównymi bohaterami byli ludzie.
I ja tą książkę napisałem, wysłałem do korekty, do redakcji, e, przetłumaczyłem na angielski i na hiszpański, po czym wysłałem do Eweliny do tego, po to, aby zrobiła e, ilustrację i w odpowiedzi zwrotnej e, zobaczyłem od niej maila, gdzie napisała, że książka super, fajna, a co ja na to, żeby zamiast ludzi były smoki, <laughs> żebyśmy zrobili smoki zamiast ludzi. Więc początkowo byli tu ludzie, Ewelina zasugerowała smoki i długo się biłem z tą myślą, czy jest to dobry pomysł, no bo trzeba teraz wszystko zmieniać. Eee, znaczy no nie wszystko, ale trzeba tam pozmieniać niektóre mm, niuanse takie, że na przykład nie dotknął ręką, tylko dotknął łapą. E, trzeba było jakieś smaczki, smocze smaczki wrzucić, trzeba było zmienić tłumaczenie jeszcze raz, wszystko przerobić, więc było troszkę mm, tutaj zamieszania z tym, natomiast była to bardzo dobra decyzja, teraz z perspektywy czasu mogę powiedzieć. E, też taki mam feedback od rodziców, e, dzieci, którzy, które uwielbiają smoki, że tutaj te smoki zrobiły robotę, plus dodało to takiej, mm, takiej majestatycz-, majestatyczności, mm, takiej, takiej tajemnicy, plus no jest to po prostu barwniejsze. Dzieci to dużo chętniej odbierają o ks-, książkę o smokach niż o tam ludziach, choć nie ukrywam, że w przyszłości chciałbym też zrobić, napisać książkę, gdzie bohaterami są ludzkie postacie. Ale tutaj są smoki i to dzięki Ewelinie, także dzięki Ewelina. <laughs> Mam nadzieję, że to wszyscy też docenią. Ja doceniam to wszystko, co robicie dla mnie, więc jeśli chcecie, jeśli jeszcze nie macie książki, to sprawdzajcie link w opisie, a jeśli macie już książkę, to podzielcie się swoimi wrażeniami, czy jest ok, czy może jest turbo nudna, czy może jest turbo fajna. Dajcie znać, ja przyjmuję wszystko na klatę po to, żeby kolejne książki były lepsze, a w planach mam kolejne książki i dla dzieci, i mam też coś dla nastolatków. Właściwie to wszystkie książki, które ja piszę, to nie są książki dla dzieci, tylko ja się śmieję, że piszę zawsze książki dla dorosłych i tych dorosłych, którzy jeszcze mają sześć lat na przykład. Czyli tych dorosłych przyszłych, tych dorosłych obecnych, bo ja uważam, że treści, które są zawarte w tej książce, przydadzą się nawet nie o tyle o teraz, bo teraz jest historia, która zostaje w sercu, bawi, cieszy, a to, co zostaje w sercu u nich na dłużej, to są, to jest właśnie ten walor edukacyjny i to jest właśnie treść kierowana do tych przyszłych dorosłych. Czyli kiedy im przyjdzie odkładać swoje pieniądze, budować jakiś majątek lub dostaną jakieś pieniądze od Was, to będą wiedzieli, co z nimi zrobić. Będą wiedzieli, w jakich pieniądzach odłożyć. Będą wiedzieli, że trzymanie pieniędzy na koncie to jest prawdopodobnie głupi pomysł, nawet na jakiejkolwiek tam lokacie, bo średnio te procenty na lokatach zawsze są niższe niż wynosi inflacja, więc powinniśmy w innych rzeczach odkładać, takich jak choćby złoto, srebro, nieruchomości, akcje. Zobaczymy, czy kryptowaluty się okażą dobrym aktywem, czy nie.
Ale na pewno chodzi o to, żeby nie nakierowywać na jakieś konkretne aktywo, tylko żeby uruchomić ten proces myślowy, czyli co mogę zrobić z tymi pieniędzmi, aby one przetrwały jakiś tam określony czas. Czyli nie tak jak nasze tam, powiedzmy, babcie, które kitrały pieniądze pod materacem, a potem się okazało, że jest turboinflacja, a potem jeszcze denominacja i powiedzmy z wartości miliona złotych zostało dla nas sto złotych na przykład, tak? Czyli no to jest bardzo ważne, w czym odkładamy swoje pieniądze po to, aby prze-, przechowały one swoją wartość w długim terminie czasu. Więc przypominam, link do książki jest poniżej. Ja dziękuję za obejrzenie, dajcie jakąś łapkę, jakąś subskrypcję, bo to jest moje drugie wideo, więc muszę wiedzieć, czy jest ok, czy nie jest ok. A jeśli będą łapki i subskrypcje, to znaczy, że jest ok. I pamiętajcie, żeby zostawić jakiś komentarz, żeby te algorytmy zaczęły tutaj coś tam robić, co mają robić. Także ja dziękuję, nazywam się Arek Błażyca, czyli Zwykły Błażyk i zapraszam.